Sensacji, szukam znaków, a dziś znak jest bardzo jasny. Świat wstrzymał oddech. I ten oddech tak naprawdę może być takim ostatnim naszym spokojnym oddechem na długi, długi czas przed wielką, ogromną, światową burzą. Ja widziałem to już w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Bombowce startujące z pustyni. Niby oddalone, a jednak czułem, jak ich dźwięk odbijał się od mojego czoła. W audycji z siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pod tytułem Polska i świat w czterdziestej piątej minucie i w dwudziestej dziewiątej sekundzie mówię słowa Ormuz, cieśnina Ormuz, za ponad rok blokada na morzu i przez to Chiny widzę bez paliwa. Z kolei w audycji z trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego pod tytułem Konflikt Iran-Izrael to początek światowego konfliktu, wrota do W, w dwudziestej pierwszej minucie przepowiadam przyszłość, że za chwilę będzie moment, największy szok energetyczny dwudziestego pierwszego wieku i mówię wtedy o zablokowaniu Ormuz przez Iran. Z kolei w czterdziestej drugiej minucie aż do czterdziestej ósmej minuty przepowiadam wejście U S A do wojny z Iranem i mówię też o cieśninie Ormuz i co tam będzie się działo, jaki to będzie miało wpływ na cały świat, na Europę i Polskę. Zresztą, moi drodzy, posłuchajcie sami, to jest fragment audycji z trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, gdzie między innymi właśnie mówię o cieśninie Ormuz. Posłuchajcie. Audycja Konflikt Iran-Izrael to początek światowego konfliktu. Wrota do W. Posłuchajcie.
Ta decyzja przypieczętuje tragiczny los Iranu. Iran.